Archeologia eksperymentalna w łódzkiej restauracji. Właściciele Imbera wyszli ze słusznego założenia, że już tylko to, co bardzo stare, może jeszcze być nowe. I postawili na autochtoniczną łódzką potrawę, której przepis odnaleziono pośród notatek gospodyni domowej z tysiąc dziewięćset siódmego roku. Kiszone śledzie, bo o nich jest mowa, jeszcze przed stu laty były tak popularne w naszym mieście jak rogale świętomarcińskie w Poznaniu. Ryby fermentują w mieszance przypraw, soli i pokrzywach, tworząc niezwykły, delikatnie kwaśny i aromatyczny rarytas. Ale to nie wszystko, bo do świeżo siekanego tatara nie używają maggi, lecz pierwowzór tej przyprawy, stworzony z fermentowanego grochu, pszenicy, lubczyka i drożdży koji. To naturalny smak sprzed rewolucji przemysłowej, zanim zaczęto stosować chemiczne hydrolizy. Miejsce obowiązkowe dla kulinarnych podróżników i miłośników kuchni historycznej. Zapraszamy. Restauracja IMBER, Łódź Piotrkowska czterdzieści trzy. Na pewno się nie zawiedziesz. Partnerem są celtyckie smaki.